Pierwszy rzut na pieski. I pierwszy film Sylwii, jednak się ośmieliła nagrać nam coś z budowy. Będzie chyba kanał Sylwia buduje, chociaż na razie zamieszczę to na naszym psim kanale. Potem jak zrobi się trochę więcej filmów, to będziemy umieszczać już na kanale Sylwii, który pewnie założę na YouTubie. Byliśmy dzisiaj pierwszy raz na budowie. Sylwia tam poopowiadała o budowie, o roślinkach. Przepraszam z góry za dźwięk, bo był wiatr, a nie mamy mikrofonu takiego na klatę. I też za drona, którym tam latałem i brzęczy niestety. Ale słychać, co Sylwia mówi, więc jakoś to będzie. Początki są zawsze trudne. Będzie dużo emocji na pewno w tych filmach, więcej niż w moich psich. Ale to jest kobiece spojrzenie na budowę, a nie męskie. Dlatego zapraszamy na kanał, na razie nasz psi. Potem, tak jak powiedziałem, Sylwia buduje, ale to będziemy linki dawać do tego kanału, jak się uzbiera już parę filmów. To na razie tyle. Na dzisiaj dziękujemy i zapraszamy na film.
Jesteśmy. Mamy już zrobione wylewki spod budziaka. Zdjęcia piękne dostałam, dlatego nie wytrzymaliśmy i przyjechaliśmy od razu na pseudoinspekcję. Ale cel jest taki, żeby po prostu zobaczyć na własne oczy i nacieszyć się tym oczekiwaniem przez długi czas, a tu była wielka niepewność, bo okres świąteczny i nie wiedzieliśmy po prostu, czy ten beton dojedzie i w jakiej ilości, ale dojechało. Wykopki mamy piękne. No i patrzymy teraz, przejdziemy sobie i zobaczymy wreszcie ten zarys po powierzchni, ile ten dom zajmie. I tak jak się obawiałam, że działka duża, 12 arów, ale powierzchnia pod dom będzie też bardzo duża. To jednak jest niby tylko 100 metrów, równiutkie kwadratowe, ale jednak Bez piętra, no to robi dużą tą powierzchnię zabudowy, zabiera po prostu. No i jest to niesamowite dla mnie. Oczekiwanie. A tutaj jeszcze jak jestem, to od razu pokazuję. Mamy obsadzoną skarpę od zeszłego roku, od wiosny, dokładnie rok mija. Na początku kwietnia pojechaliśmy do kolegi Michała, do szkółki i kupiłam prawie 200 roślin. Później jeszcze dokupiłam dodatkowe, bo niestety po posadzeniu przyszła wielka burza, która w ogóle nam zniszczyła kawałek tej skarpy, w sensie takim, że geowłóknina, która była kupiona najgrubsza na rynku, wydawało się, że jest bardzo dobrze zabezpieczona. No to niestety przy tej burzy została część geowłókniny zerwana i efekt taki, że niektóre roślinki przez to po prostu zostały wyrwane, a geowłóknina przesunęła na tyle zrobione dziury, że niestety trzeba było po prostu dosadzić tych roślinek, więc jest ich teraz na skarpie ponad 200. Barwinek przede wszystkim, to na pewno. Dwa rodzaje bluszczu, zimozielony i ten piękny taki czerwony, który przebarwia się na jesieni. To mamy też w konarach, więc po prostu nie mogłam sobie tego odmówić. I jeszcze jest irga, która powinna rosnąć tutaj w dół, bo ta skarpa jednak jest dosyć wysoka i taka pionowa, bym powiedziała. Więc te roślinki tutaj są tak jak widać. Bluszcze są jeszcze dosadzone właśnie też, żeby rosły w dół. No i teraz się odwracam. Mamy wejście wody do domu podprowadzone i mamy wykopki ciąg dalszy. Teraz z drugiej perspektywy. Teraz widok jest na południe. Michał po drugiej stronie.
Miej świadomość, że ja ci nie zgram z iPhone'a.
No i już mnie tutaj straszy, że będę musiała się zająć montażem, jeżeli mam faktycznie udostępnić ten filmik, pokazać. Nie chcę tego robić, nie ukrywam. Nie tylko z tego względu, że to jest czasochłonne, że nie widzę sensu w jakiejś monetyzacji w przyszłości kanału, ale są dwa czynniki, które mnie do tego jednak skłaniają trochę i być może, że faktycznie uruchomię kanał, bo po pierwsze sama szukałam informacji na temat budowy. Uwielbiam takie rzeczy. Uwielbiałam oglądać inne programy i cieszyć się szczęściem tych ludzi, którzy rozpoczęli budowę, a równocześnie słuchać tego, z jakimi problemami się spotkali, żeby się po prostu do tego trochę przygotować, żeby nie myśleć, że będzie różowo, kolorowo, a z drugiej strony Nie tylko, żeby się zabezpieczyć psychicznie przed jakimiś trudnościami, ale przygotować też w sensie takim, żeby je rozwiązywać po prostu. Jeżeli się da wcześniej uchronić przed nimi, zabezpieczyć, to jest jedno, ale generalnie taka wiedza do zdobycia przed budową uważam, że jest bardzo cenna, pomocna, więc po prostu ten cel mi przyświeca, że na pewno są takie osoby jak ja, potrzebujące, które myślą o budowie, no i chcą wiedzieć, jak to wszystko będzie po prostu docelowo wyglądało, jak się już przejdzie przez formalności, trudności, bo to są faktycznie trudności, żeby zrobić papierologię całą. U nas to trwało 2 lata, ale to pewnie będę mówiła o tym osobno. Natomiast druga rzecz to jest podzielenie się tymi emocjami, tą radością już w tym momencie. Wcześniej był etap czasami smutku, obawy ogromnej, kiedy oczekiwania. Ja nie mam cierpliwości, mi jej brakuje. Ja bym chciała już natychmiast, zaraz, jak pomyślę, to robię. Taka jestem, Michał też taki jest. Ale właśnie podzielenie się teraz już tymi pozytywnymi emocjami i pewnie będą różne w trakcie budowy. Na pewno będą się wiązały z finansami. Kiedyś tam, jak zabraknie funduszy na realizację, ale jesteśmy psychicznie nastawieni na to, że chcemy doprowadzić do takiego stanu, żeby się przeprowadzić po prostu do jednego pomieszczenia na beton, sprzedać naszego bliźniaka i dokończyć budowę. Dobra, obeszłam wszystko dookoła. Tu dron nade mną lata, bo widoki z góry na pewno też będą świetne i dla nas, i dla wyobraźni. Tu pokażemy Michała, operatora. No i przechodzę na drugą część. To jest ta druga działka z lasem dokupiona, ze strumykiem. Dzięki temu mieliśmy możliwość wywozu nadmiaru ziemi. Ona tutaj sobie jest, czeka na rozprowadzenie. No i na dzisiaj to chyba tyle. Ja muszę wyłączyć nagrywanie i po prostu nacieszyć się, przejść jeszcze raz dookoła i właśnie spuścić powietrze, że jest, mamy to. To jest dzień trzeci budowy i jest taki etap. Wspaniale, jest nadrobiony czas, ale to tylko nadrobiony w sensie mojej głowy, moich wyobrażeń, bo wszystko jest zgodnie z tym, co zostało zaplanowane, czyli miało się rozpocząć 15 kwietnia 2025, rozpoczęło się i to był ten etap przygotowania przede wszystkim właśnie tutaj działki, wyplantowania.
Ściągnięcia ogrodzenia, żeby móc po prostu wywozić ziemię po wykopkach. Natomiast sama budowa stricte kopanie ruszyło 16, no i wczoraj 17, czyli tak na dobrą sprawę w 2 dni zrobione. Poszerzona jeszcze tutaj droga. Tego kawałka nie było. To jest wszystko przygotowanie pod to, żeby ciężki sprzęt mógł wjechać, czyli ta betoniarka przede wszystkim i drugie auto, i żeby można było beton wylać. No a dziś jest Wielki Piątek, dzień zadumy, smutku pewnie dla katolików. Natomiast dla mnie to jest ogromny dzień radości i szczęścia, które naprawdę mnie przepełnia. Tyle na dziś.